Siemano, krótki update uzupełniający tutaj jednej głównej kwestii zapomniałem poruszyć odnośnie tej okładki jeszcze The Economist. Motywy jakieś takie zbrojne, czołgi, jakieś rakiety czy coś, moim zdaniem oznaczają lokalne konflikty. Wiele lokalnych konfliktów na świecie po prostu. Czy tam USA teraz się szykują na Wenezuelę, czy Nigeria, czy Ukraina, może Korea, trochę dalej. Tajwan, jeszcze nie, ale też już się zbliża. No tam wiadomo jeszcze oczywiście Bliski Wschód, ale też oczywiście tam jakiś może być coś z Pakistanem. <clears throat> Tego typu rzeczy. Zresztą w Afryce to tam też nie tylko, tam jeszcze chyba Etiopia jest jakieś tam są konflikty. <clears throat> I no, powiedzmy tyle. No przecież mogą być też jakieś. Z tą Wenezuelą jest tak, że Trump mówi, że no to wiadomo, o ropę chodzi, o wpływy USA, bo tam już zaczęły Chińczyki się kręcić, no i to niedobra jest, żeby tam <laughs> kolejny rynek, największe złoża ropy przejęli, no więc. Ale przecież no Trump ma takie ciągoty do rozpętania jakiejś totalnej wojenki odnośnie karteli, jakichś tam narkotyków, czy terrorero, nie? Czy oni mogą to tak powiązać trochę tam Bliski Wschód z kartelami z Meksyku i tym fentanylem i Chinami. No i mogą zacząć jakieś takie działania i u siebie właśnie też, nie? Na terytorium USA. Jakieś to by była taka przykrywka też pod wprowadzanie dyktatury, no bo to będzie im bardzo potrzebne, jak wybuchnie kryzys. Na pewno w Stanach i w Europie, czy tam Kanadzie, na pewno będą takie akcje jak Że będą aplikacje na telefon, jakieś rządowe i tam będzie w czasie rzeczywistym podane na przykład, że na tych ulicach, w tych rejonach, w tych miastach jest niedobrze i tam lepiej się nie kręcić i tam będą jakieś barykady obstawione przez wojsko, policję, a tam, gdzie nie ma zamieszek, tam jest okej i tam się można swobodnie przemieszczać i to będzie wszędzie, nie? To właśnie teraz będzie. Znaczy teraz. No jeszcze kilku rzeczy brakuje. Kryzysu i wojny z Iranem i wtedy będzie to zjednoczenie półksiężyca, nie? Na całym świecie. No i wtedy będą mieli otwartą drogę rządzący do wprowadzania tego typu rzeczy. W Polsce też na pewno i to nie tylko w miastach, może tak miast nie będą dzielić na strefy jak tam na zachodzie, ale podejrzewam, że nie tylko granice państwa, tylko też przemieszczanie się pomiędzy miastami w jakiś sposób, część dróg będzie obstawianych. <clears throat> U nas może to trochę inaczej będą tłumaczyć, że tutaj trzeba kontrolować, bo ruscy dywersanci czy coś. Wszędzie coś. Przecież w Meksyku teraz jakie są potworne zamieszki i to się tak wszystko, tutaj jeden powód, tutaj jakiś ten, nie? Radykalni fanatycy półksiężyca, tam znowu kartele, tutaj coś, tutaj Ruscy, nie? Jakoś tak, kurde, wszędzie <laughs> zaognia się sytuacja z innych powodów, ale na to samo wychodzi, nie? No. Także to jest takie wszystko. A, tutaj jest też ten tort. Ktoś zauważył, że tutaj ta polewa przypomina wodę z innych miejsc tego obrazka, no i że ta woda tak wypływa z tego tortu. To jest dość ciekawe. No i te roboty, nie? Że to są roboty humanoidalne konkretnie i te robopsy, nie? I że to się upowszechni. No, chyba tyle. No, ale generalnie najważniejsze, co chciałem powiedzieć, to odnośnie tego tego, co tam The Economist napisał, że 2025 to był rok, w którym stary porządek zakończył się, a w 2026 kontury nowego świata będą dużo jaśniejsze, dużo wyraźniejsze. No więc jest ta moja, nie moja teoria, nie moja, że no żeby wprowadzić rząd światowy, tak, no to trzeba państwa narodowe zniszczyć. Do tego są, dlatego prawica jest na zachodzie Europy rozbita od dawna, nie? Czy mocno kontrolowana. Tam gdzieś tam się, powiedzmy, gdzieś tam się przewija w jakiejś Austrii, czy tam przebija, czy no, <laughs> może w Polsce, nie? Idą z hasłami prawicowymi, no ale robią to, co robią, nie? Pisiory i... No i tak jest wszędzie, no. Jak niby prawica, czy ta Meloni, niby prawica dochodzi do władzy, to tam <laughs> hasła mają jakie mają, ale robią co innego. No i tak, no i te właśnie niszczenie pomników jakieś, nie? No to czy, no, cel jest taki, żeby w ogóle zniszczyć historię, wybić z głowy powiązanie jakichś ludzi z historią, no, ma powstać nowy człowiek, tak. Oczywiście etapami i to jest zawsze sprzyjające, tak jak się obecnym generacjom wybija jedno z głowy, no to następnym kolejne rzeczy można wybijać, no i to przecież tak kroczy już od dawna, nie? To my już jesteśmy tam właściwie tym nowym człowiekiem, a to dalej jeszcze idzie. Będzie dalej zupełnie szło, no bo ma, <clears throat> no wiadomo, tam w tle niby są jakieś tam mrzonki o cywilizacji kosmicznej, nie? I ja nie wiem, czym tam się ci globaliści kierują. No wiadomo, kasa, władza to są podstawowe kwestie. A jakiś tam rozwój technologiczny, no to jest powiedzmy druga kwestia. Nieśmiertelność, tak, na pewno, no <laughs> to na pewno no, jest tam jakiś tam jednym z powodów, którym się kierują.
No i tutaj mamy to, a w 2023 Komisja Trójstronna ogłosiła, że 2023 to jest pierwszy rok nowego porządku na świecie. I oni tutaj mówili, że tu nie wiadomo ktoś na tym, bo zrobili szczyt w Azji, Komisja Trójstronna. Komisja Trójstronna to jest, została założona przez takiego pana Rockefellera. Ona działa pod ONZ-em oczywiście. No i tam Big Big i Kissinger i tak dalej, nie? Wiadomo. <clears throat> No i ktoś na tym spotkaniu w Azji powiedział tak, że 3 dekady globalizmu definiowane jako integrowanie czy bazujące na modelach wolnorynkowych, na wolnym rynku i deflacyjne zostały zastąpione przez to, co będzie wielodekadowym okresem globalizacji określanej jako sfragmentowanej, pofragmentowanej. Nie wolnorynkowej, ale na bazie polityk przemysłowych i strukturalnie inflacyjnej. Nie wiem, czy dobrze odmieniam, nie chce mi się za bardzo myśleć. W każdym razie, że no, że nie będzie się opierało na polityce państw, tylko polityce przemysłu, czy przemysłów, czy sektorów. No więc generalnie przepowiednie mówią tak, że na pewno miasta będą miały coraz więcej do gadania, państwa coraz mniej. Organizacje międzynarodowe na pewno będą miały więcej do gadania, typu ONZ, WHO. No i No i chyba, no, co najważniejsze, nie? No jak korporacje oczywiście, nie? Korporacje. Na pewno przyszły system polityczny będzie bardzo mocno bazował na prawie dotyczącym cyfrowych różnych rzeczy, nie? Cyfrowych tokenów. Wszystko ma mieć odzwierciedlenie cyfrowe i cały system będzie na tym się skupiał. <clears throat> Każdy będzie miał tam jakąś osobowość cyfrową, no już właściwie ma, ale to no wszystko będzie na tym się opierało praktycznie. <clears throat> No i chyba tyle, co miałem powiedzieć w tym temacie. Oczywiście tam będzie te mocarstwa typu Stany i Chiny, no to one padną ostatnie, ale no jest, już za pierwszej kadencji Trumpa cały czas było podważanie w ogóle jego, nie? No to już się zaczęło wtedy właściwie. I teraz tak samo przecież Trump gada swoje, a mainstream w USA gada swoje, nie? Z inną w ogóle narrację prowadzi, nie? No i no, to już jest ta fragmentyzacja, fragmentaryzacja. To się będzie nasilać, te prawa. Zresztą no, w Polsce jesteśmy w ogóle pod butem Unii, to też trochę inaczej, no bo tą suwerenność już od dawna tracimy na rzecz, a jeszcze wcześniej byliśmy pod zaborem i, znaczy w Związku Radzieckim, tak, no to też mieliśmy tą suwerenność ograniczoną, no. Także najbardziej to chyba w Stanach będzie widoczne. No ale to na początku. No i trzecia kwestia, no chyba tyle. Trzecia kwestia to ten o tym telefonie Nokii. Trochę tam mi się skleroza włączyła. Tutaj jest dokładnie, co powiedział szef CEO Nokii w 2022 on to powiedział, okazuje się. Przyszłość telefonów i tego typu urządzeń. Pytanie było takie do niego. Tu nie chcę cytować, żeby za długo to nie leciało.
Tam zaraz te jakieś prawa autorskie mogą czy coś się włączyć, chociaż to było publiczna wypowiedź, więc na World Economic Forum. <clears throat> Pytanie było o form factor. Form factory, czyli jaką postać, czy telefon, jaki mamy obecnie, zmieni swoje wymiary, czy tą postać. Ale chodzi generalnie o... Bo tam kobieta zadała pytanie, chodziło jej o to, czy zmieni jakoś bardziej drastycznie wygląd, tak? Tylko o wygląd, a on trochę inaczej odpowiedział. Co on odpowiedział?
I was talking about 6G earlier, which is around 2030. I would say that by then, definitely the smartphone as we know it today will not anymore be the usual kind of the most common interface.
Wow.
Many of these things will be built directly into our bodies.
Tak, no wszyscy słyszeli, że on wszystko skupia się na 6G. 6G ma wejść według niego w okolicach 2030. Jak wejdzie 6G, to obecne telefony i podobne, obecne telefony na pewno zmienią, na pewno w ogóle wylecą, przestaną być takie, jakie są i zmieni się interfejs. Wiele urządzeń tego typu, co telefony, czy jakieś smartwatche, jakieś może te okulary od Mety niekoniecznie, ale właśnie najbardziej telefony, jakieś tablety może, czy smartwatche, czy smart ringi. Część, albo może nie całe urządzenia, ale część tych urządzeń będzie w naszych ciałach. No tak powiedział, nie? Szef Nokii, <laughs> to nie jest no jakiś tam, nie, czapeczkowiec, szur płaskoziemiec czy coś, nie? <clears throat> No, do 2030, ale głównie on tu zaznaczył, że chodzi o 6G, nie? Wprowadzą 6G i wtedy mogą ruszyć z chipami. Konkretnie z chipami jakimiś tymi, jakimiś tego typu rzeczami, no bo z implantami, czy A widać, że no bo Nokii praktycznie nie ma, tak, obecnie. No, znaczy, no nie. Znikła, jak Apple wprowadził iPhone'a w 2007-2008, no to Nokia z roku na rok zaczęła znikać i praktycznie przestała istnieć, tak, i tam, nie wiem, z 10, 5, 10 lat temu pojawiły się jakieś tam nowe smartfony Nokii, tak, no ale ja nie wiem, czy one są w ogóle jeszcze dostępne. To była taka reaktywacja, powiedzmy, Nokii. No i teraz mieliśmy ten news, co tydzień temu tam czy przedstawiałem w newsach, że Nvidia inwestuje $1 miliard w Nokię. I po co w taką Nokię inwestować? No, może dlatego, że tutaj ten pan wypowiadał się w World Economic Forum, tak? Ja tam nie wiem, czy to był chyba jedyny w ogóle prezes firmy takiej no, produkującej smartfony czy tego typu sprzęt. Czyli ten pan, ta firma Nokia jest umiejscowiona tak odpowiednio. No i dlatego Nvidia teraz inwestuje miliard. No nie ma innego wytłumaczenia, no bo jakie? No. Przecież to jest skończona firma, nie ma perspektyw. Samsung tak, Samsung teraz, Huawei, czy tam Apple, no to są czołowi producenci, czy Xiaomi, tak, no bo Huawei, no to tylko w Chinach, bo mają, nie mogą mieć no, Androida, nie? I tam mają własny system operacyjny, no ale wiadomo, że ludzie chcą takie same aplikacje, jak inni mają, a inni mają telefon na Androidzie, no i dlatego. Ale technologicznie Huawei, no to jest top, nie? To jest top. Na pewno mają lepsze telefony od Apple'a. No Samsung ma te składane i w tym są najlepsi na pewno. No Xiaomi, no to takie tanie, dobre telefony na Androidzie. <clears throat> I podejrzewam, że teraz mają, no są tam, nie wiem, w top 3 czy top 5, jeśli chodzi o sprzedaż, bo mają po prostu dobry ten cenę do jakości, mają dobre ratio. No, a jeszcze pojawiło się, no już myślałem, kurde, że Że dobre newsy są, a jednak nie. Teraz było święto Dziękczynienia w Stanach kilka dni temu. No i pojawiła się fota starego Sorosa. Stary Soros już chyba zaczął brać jakieś te hormony, że się w babcie zamienił. <laughs> No, ale jeszcze pokuśtyka, jeszcze się, no, jeszcze tam oko mu nie wypłynęło, jeszcze patrzy i no niestety. A ten to się ubrał jak kurde młody, jak jakiś ten, nie? Mao czy... No, także takie smutne informacje i tyle.